W 2007 roku do Realu Madryt jako pierwszy Polak trafił Jerzy Dudek. Człowiek, który bezsprzecznie kojarzy się z finałem Ligi Mistrzów rozgrywanym w Stambule w 2005 roku pomiędzy Liverpoolem a Milanem, kiedy to bronił strzały legendarnego Andrzeja Szewczenki. I to właśnie po tym sezonie do klubu przybył Pepe Reina, który stał się pierwszym bramkarzem w bramce ekipy The Reds. Wtedy to Dudek zaczął przyzwyczajać się do roli rezerwowego. Tym samym jego transfer do Realu na pewno nie był ruchem, który miał stworzyć realną konkurencję z jednym z najlepszych bramkarzy w historii, jakim był Iker Casillas. Nic więc dziwnego, że zagrał zaledwie 11 spotkań w ciągu 4 sezonów, w większości w Pucharze Króla. Mimo wszystko pożegnano go z honorami, kiedy to kończył karierę na Estadio Santiago Bernabeu. Twierdzono jednak, że Dudek mógł osiągnąć znacznie więcej od tego, by być w cieniu dwóch hiszpańskich bramkarzy. I właśnie na takich piłkarzach chcielibyśmy się skupić. Witamy na kanale Topowa Piłka. Zapraszamy do oglądania naszego materiału. Był częścią wielkiego składu Wolfsburga, który w sezonie 2008-2009 wygrał Bundesligę, kiedy to w 30 meczach strzelił 26 goli. Był bardzo solidnym i bramkostrzelnym napastnikiem, dlatego nic dziwnego, że skusiła się na niego ekipa Manchesteru City, która szalała za pieniądze szejków. Nie trafił tam jednak jako podstawowa gwiazda, gdyż w zespole już znajdował się argentyński duet Aguero-Tevez. Miał on stworzyć naturalną konkurencję oraz wspomóc napastników City. W pierwszym sezonie w 15 meczach strzelił 2 gole. Trzeba jednak brać pod uwagę fakt, iż trafił on w okienku zimowym. W czterech następnych strzelił kolejno 14, 14, 16 oraz 4 bramki. Trzeba przyznać, że statystyki naprawdę dobre. Problem stanowił fakt, że Dzeko trochę niedoceniano i to nie tylko ze względu na Aguero lub Teveza. Do klubu bowiem trafił także Mario Balotelli, który może i strzelał podobną ilość goli, to jednak był o wiele bardziej medialny od Bośniaka. W dodatku w klubie pojawił się również Stefan Jovetic. I tak Dzeko, pomimo wspaniałych liczb, wciąż był w cieniu przede wszystkim Sergio Aguero. Doceniono go dopiero po transferze do AS Romy, gdzie stał się napastnikiem numer 1. Kolejny napastnik, który w początkach swojej kariery osiągnął sensacyjny sukces, bo tak można nazwać zwycięstwo w Ligue 1 ekipy Montpellier. Wtedy to gwiazdą był Olivier Giroud, który w 36 meczach strzelił 21 goli. Zapracował dzięki temu na transfer do Arsenalu. Liczby, jakie wykręcał, były całkiem niezłe. Wiemy natomiast, że trafił w bardzo średni okres ekipy Arsene Wengera, kiedy to klub był często wyśmiewany. Giroud również był ofiarą memów, ponieważ nazywany był, krótko mówiąc, drewnem. W dodatku w klubie błyszczeli Alexis Sanchez oraz Mesut Özil. Mimo tego Francuz wykręcał dobre wyniki. Zmieniło się to w sezonie 17-18, kiedy to zdecydowano się na sprzedanie go do największego rywala, czyli Chelsea.
Było to poniekąd związane z kupnem Pierre-Emericka Aubameyanga z BVB. W Chelsea natomiast gwiazdą nie był, ponieważ szalał wtedy kapitalny Eden Hazard. Dopiero w sezonie 2021 doceniono jego kunszt, ponieważ wtedy to bardzo pomógł w zdobyciu Ligi Mistrzów przez klub ze Stamford Bridge. Po tamtym sezonie wylądował w Milanie, gdzie ponownie mimo znacznie lepszych wyników był w cieniu kolejnej wielkiej gwiazdy, a mianowicie Zlatana Ibrahimovicia. Giroud znacznie bardziej przyczynił się do zdobycia Scudetto przez Milan niż Szwed, ale jednak nie był na tyle medialny. Teraz można się ponownie przyczepiać, że jest w cieniu Rafaela Leao. Nie lepiej wygląda jego sytuacja w reprezentacji Francji. Na Euro 2016 gwiazdą był Griezmann, na Mundialu w Rosji Mbappé, a na Euro 2020 Benzema. Na Mundialu natomiast w Katarze, choć świetnym w jego wykonaniu, to jednak górą znów był Kylian Mbappé. I tak oto Giroud wciąż był z boku, ale uważamy go za naprawdę świetnego napastnika. Dobrze wiemy, że Roberto Firmino to bardziej fałszywa dziewiątka niż typowy napastnik, jednak nie można odbierać mu świetnych umiejętności. Po bardzo udanych sezonach w Bundeslidze trafił do Liverpoolu w 2015 roku, gdzie miał wesprzeć atak The Reds. Trzeba przyznać, że trafił naprawdę w złoty okres Liverpoolu. Wygrał w barwach tego klubu najbardziej wartościowe trofea, jednak wciąż znajdował się na uboczu. Najpierw wspaniałego Philippe Coutinho, a następnie Sadio Mane oraz Mohameda Salaha. Niektórzy twierdzili nawet, że większy udział mieli Van Dijk czy Alisson, co niejako było ujmą dla byłej dziewiątki The Reds. Początek XXI wieku kojarzy nam się chyba najbardziej z erą słynnego Galacticos, kiedy to do Realu trafiły takie gwiazdy futbolu jak Figo, Ronaldo Nazario, Zinedine Zidane, David Beckham, Fabio Cannavaro, Roberto Carlos czy Michael Owen. Dodatkowo Real stał na wychowankach jak Raul, Iker Casillas czy Guti, o którym właśnie chcemy wspomnieć parę słów. Guti najbardziej znany jest ze świetnych podań i niekonwencjonalnych zagrań, jednak mimo tego ciężko było mu się przebić przez skład złożonego z topowych gwiazd. Choć jego rola była bardziej drugoplanowa, to nie był on z tego powodu obrażony na klub, uważając, że to dla dobra zespołu będzie dawać z siebie wszystko na takiej pozycji, jaką ma. Znacznie poprawiła się jego sytuacja po upadku projektu Galacticos, niemniej jednak wciąż ciężko pracując, był z tyłu za najgłośniejszymi nazwiskami. Naszym zdaniem jeden z najlepszych pomocników ostatnich lat, jedna z największych gwiazd ekipy Manchesteru City i ich prawdziwa legenda. Dlatego nie skupimy się na jego karierze klubowej, bo ta była niezwykle obfita. Problem stanowiła jego sytuacja w reprezentacji i oczywiście osiągnął bardzo duże sukcesy z ekipą La Roja, jednak nie był podstawowym pomocnikiem. Wyżej w hierarchii znajdowali się wielcy pomocnicy z Barcelony, Xavi oraz Iniesta. W każdym z turniejów od Euro 2008 do Euro 2012 osiągał dobre statystyki, ale to Xavi i Iniesta byli największymi gwiazdami.
Biorąc za przykład Euro 2012, kiedy to Silva świetną asystą i bramką przeciwko Irlandii zapewnił awans Hiszpanii, zdobywając dla nich w pojedynkę 4 punkty oraz strzelając jednego gola dla Hiszpanii w wielkim finale, co ustawiło mecz. Jednak wtedy doceniono Iniestę, którego uznano za prawdziwego geniusza. Ustępował Silvie, jeśli chodzi o statystyki, ale grał znacznie częściej, podobnie Xavi. Chcąc nie chcąc, spychali go na boczne tory. Argentyński skrzydłowy trafił do Realu Madryt w 2010 roku jako pomoc w ofensywie. Jednak w tamtym czasie gwiazdą w rozgrywaniu był Mesut Özil, a także błyszczał Cristiano Ronaldo. Di Maria starał się pomagać i oglądał sukcesy tej dwójki z drugiego planu. Wszystko miało się zmienić, kiedy to Özil odszedł do Arsenalu. I faktycznie się zmieniło, bo Özila zastąpił Gareth Bale i rozpoczęła się era tria Benzema, Bale, Ronaldo. Ponownie z drugiego planu, ale tym razem w bardziej spektakularny sposób zaczął grać Di Maria. Jego wizytówką najlepszego sezonu w barwach królewskich 13-14 było El Clasico przegrane co prawda 3-4, ale jednak to Argentyńczyk objeżdżał Daniego Alvesa i napędzał dosłownie każdy atak. Tak dobry sezon zakończony z 4 golami i aż z 17 asystami doprowadził do decyzji o odejściu. Tak dobry piłkarz nie może być tylko postacią drugoplanową, nawet w Realu. Trafił on więc do Manchester United, gdzie miał pomóc w odbudowie Louisowi van Gaalowi. Ostatecznie Di Maria i kibice United źle wspominają ten czas i po zaledwie jednym sezonie Argentyńczyk trafił do PSG. I tam, pomimo naprawdę wspaniałych statystyk, najpierw był w cieniu Ibrahimovicia, potem Neymara, Mbappé oraz Messiego. Podobnie w reprezentacji, choć to on dał swoim golem Copa America w finale oraz zdobył bramkę w finale mundialu w Katarze, to na ustach był tylko Leo Messi. Kolejna ofiara popularności Zlatana Ibrahimovicia. Kiedy przybył do Paryża z Neapolu, to widziano w nim dopełnienie ataku i faktycznie tak było. Razem ze Szwedem wymiatali i roznosili ligę francuską. Jednak Urugwajczyk był uznawany cały czas za tego drugiego. Rolę pierwszoplanową odegrał w sezonie 16-17, kiedy to Ibra odszedł do Manchester United. Jednak ta sielanka Cavaniego potrwała tylko rok, bo już w sezonie 17-18 do klubu trafili Neymar i Mbappé. I od tego sezonu Cavani zaczął tracić miejsce w składzie. Słynna była przecież jego kłótnia o rzut karny właśnie z Neymarem. To wtedy było jasne, że Cavani pomimo olbrzymich zasług dla klubu nie jest tak doceniany jak Brazylijczyk. Sytuacja wcale lepiej nie wyglądała również w reprezentacji, kiedy to był w cieniu Luisa Suareza. Pomimo dobrych wyników dla kadry, to zawsze popularny El Pistolero wywoływał większe emocje. Cavaniego śmiało można uznać za topowego napastnika, który był cały czas niedoceniany.
Kolejny piłkarz, który ma naprawdę świetne umiejętności i na pewno stałby się jednym z najlepszych, gdyby nie dwa nazwiska, mianowicie Messi oraz Ronaldo. Kiedy Paulo Dybala trafił do Juventusu, już od pierwszego sezonu pokazywał, jak wielki talent posiada w sobie. Po dołączeniu do klubu Gonzalo Higuaina to duet, jaki tworzyli, robił naprawdę wrażenie, co doprowadziło Juve do finału Ligi Mistrzów w sezonie 16-17. Dybala faktycznie wyrastał na czołową postać w ataku Starej Damy. Jednak w 2018 roku przeprowadzony został jeden z najbardziej zaskakujących transferów. Cristiano Ronaldo opuścił Real Madryt i zawitał do ekipy z Turynu. Zapowiadano genialną współpracę Portugalczyka z Dybalą i rzeczywiście grali razem całkiem nieźle, ale Dybala stał się piłkarzem, który wciąż był za Ronaldo. Widać było spadek jego pewności siebie, co odzwierciedlenie znalazło także w statystykach. Po odejściu CR7 z Juventusu Argentyńczyk zagrał jeszcze jeden już udany sezon i trafił do Romy, gdzie gra główne skrzypce w ekipie Jose Mourinho. Z kolei w reprezentacji Dybala często był porównywany do Messiego i tak naprawdę gdy byli razem na boisku, to młody pomocnik ponownie tracił pewność siebie. I tak jak w klubie, również w reprezentacji był cieniem wielkich piłkarzy. Zdobywca Złotej Piłki z 2022 roku, który był kluczową postacią w triumfie Realu Madryt w Lidze Mistrzów czy La Liga. Ostatnie sezony ciężko było sobie wyobrazić bez Francuza. Jednak duża ilość kibiców zapewne pamięta czasy, kiedy był on wyśmiewany za swój brak skuteczności i marnowanie okazji. Do Realu trafił z samym zdobywcą Złotej Piłki z 2008 roku, Cristiano Ronaldo. Benzema był postrzegany jako kapitalny napastnik z olbrzymim potencjałem i współpraca z Ronaldo miała tylko przyspieszyć jego rozwój. Stało się tak, iż przez całą przygodę Portugalczyka w Realu Benzema wyglądał bardzo średnio. Czasami zagrał kapitalnie, a czasami fatalnie. Jego forma w kratkę irytowała kibiców. Nie pomagała mu presja ze strony fanów o to, że marnuje okazje, które gdyby Ronaldo miał na nie szansę, na pewno by wykończył. Oj, ciężki był żywot Benzemy. Jak dobrze wiemy, odejście Cristiano pomogło Francuzowi, bo wziął na siebie atak, co zaprocentowało i Real wygrał kolejne wielkie trofea. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, chcielibyśmy wyróżnić kilku innych piłkarzy, którzy pasowaliby do tego zestawienia, ale nie zmieścili się do top 10.
Skoro już wspominaliśmy o najbardziej pokrzywdzonym piłkarzu, który trafił na wielki czas Ronaldo, to tak samo można określić Neymara, który trafił na Messiego. Zanim Brazylijczyk trafił do FC Barcelony, był prawdziwą gwiazdą brazylijskiej piłki. I nie mówimy o piłkarzu, który grał nawet dobrze i czasem coś strzelił, bo tak dzisiaj postrzega się wielkie gwiazdy Brazylii. Nie. Neymar był niesamowity, a jego popularność skoczyła na poziom globalny. Był w stanie się przebić i trafić do najlepszej jedenastki sezonu, nie będąc piłkarzem klubu z Europy, a to już był wyczyn. Trafiając do Dumy Katalonii, miano wobec niego wielkie oczekiwania. I rzeczywiście Neymar wyglądał w Barcelonie wyśmienicie. Nonszalancja i kapitalna współpraca z Messim i Suarezem to skutkowało gradem bramek i asyst oraz zwycięstwem w najważniejszych turniejach klubowych. Jednak coś pękało w Brazylijczyku. Czuł, że jest cieniem Leo Messiego. Kiedy Messi miał dłuższą przerwę na początku sezonu 2015-2016, to Neymar wziął na siebie grę i wszyscy byli zachwyceni, jak kapitalnie przewodzi drużyną. Koniec końców Messi wrócił, potem na koniec roku wygrał złotą piłkę i o Neymarze nie mówiono tak często. W 2017 roku miał dość, chciał się stać gwiazdą numer 1 i nie wybrał dalszej walki o pokonanie Messiego i przewodzenie w Barcelonie. Poszedł nieco na skróty i wylądował w PSG. Najdroższy transfer, 222 miliony euro. To był szok. Przywitano go jak najlepszego piłkarza globu. Tego potrzebował, no i oczywiście zastrzyk gotówki. Pierwszy sezon był całkiem dobry, ale wciąż liczono na więcej oraz na wygraną w Lidze Mistrzów, co jak wiemy za kadencji Neymara nie zostało osiągnięte. W PSG, jak się okazało, również nie był tym pierwszym, bo z sezonu na sezon rosła legenda Kyliana Mbappé. I tak Neymar, chcący wyjść z cienia Messiego, wszedł w cień Mbappé. Choć trzeba przyznać, że trochę na swoje życzenie, ponieważ sam swoim podejściem dążył do tego, że jego forma słabła. Dajcie nam koniecznie znać, jakich piłkarzy wy dalibyście do tego zestawienia. Zapraszamy serdecznie do sekcji komentarzy. Zostawcie również subskrypcję oraz symboliczną łapkę w górę. Nie zapomnijcie również kliknąć dzwoneczka, by nie zapomnieć o naszych materiałach. Do zobaczenia za tydzień.